Hejka kochani, z tej strony Laura i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś nowym u mnie na kanale, ponieważ jest to pakowanie walizki na wakacje. Jeszcze na wstępie zapraszam Was do zostawienia subskrypcji oraz dzwoneczka, aby być ze wszystkimi filmikami na bieżąco. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam do filmiku. <laughs> Okej, zacznę od rzeczy, do których się będę pakować. A więc pierwszym z nich jest taka walizka. Jest to walizka kabinowa z firmy American Tourister. Kupiłam ją stosunkowo niedawno. I tak, prezentuje się ona o tak, <laughs> z dwóch stron. Tu ma taki e, zamek na e, kod i wysuwaną rączkę. E, więc na razie ją odłożę na bok. E, kolejną rzeczą jest taka kosmetyczka granatowa z firmy Benetton i ona jeszcze ma, jest tutaj z takim paskiem, ale on jest chyba w środku, tak? E, I ostatnią rzeczą, do której się spakuję, to jest mój ulubiony plecak z Kankena. E, I jest tutaj, przyczepiłam sobie takiego kurczaczka żółtego. Teraz może przejdziemy do e, ubrań, a następnie pokażę Wam swoje kosmetyki, które zabieram ze sobą. Moja walizka prezentuje się tak. Ma ona dwie takie komory. Pierwsza z nich jest tutaj z takim zapięciem. Tutaj mamy taką siateczkową kieszonkę. O, tutaj możecie zobaczyć. Na zamek. I tutaj jest ta przegroda również na zamek. Przechodząc do zawartości walizki, w tej przegrodzie schowałam już bieliznę, więc zajmiemy się tą częścią i już Wam pokazuję, co tam chowam. Zacznijmy od koszulek i pierwszą z nich jest taka biała, krótsza koszulka. Tutaj ma napis Santa Cruz i ona jest z Terranovy. Kolejną koszulką jest taka również krótka z napisem M T V i ona jest z H M u. Tutaj jest taki top na ramionczkach, on jest taki nawet trochę krótszy i on jest z H M u. Tutaj mamy, tutaj mamy taką koszulkę do wody, gdybym się spiekła troszeczkę. I to jest taka zwykła tutaj z napisem i jest ona z Sinsaya. Następnie mamy taką koszulkę na ramionczkach, ona ma tutaj napis i z tyłu jest wycięta również, ma napis i ona jest właśnie z Roxy. I jeszcze mamy taką, taki żółty top na ramionczkach, tak, taki podobny do tego beżowego i on jest również z H M u. Dalej mamy taki t-shirt po prostu różowy z napisem. Dalej jest taka biała, ona jest taka troszkę krótsza i ona jest z Tomiego. Dalej mamy taką z motywem takim trochę tie-dye. Bardzo ją lubię zresztą. Ona jest taka szersza troszeczkę i jest z Gapa. O, tutaj mamy taką kolorową, bardzo lubię taki motyw, w sensie wiecie, podobny trochę do, do tej o. I ona jest z Abercrombie.
Kolejną koszulką jest taka na ramionczkach, z tyłu taka, taka ciemna i tutaj ma tylko taki brokatowy trochę napis i jest ona z Bencha. Teraz mamy takie bardziej krótsze koszulki, ona jest taka naprawdę krótka, tutaj wam mogę pokazać. Z tyłu ma takie wycięcie i ona jest z Terranowy. Kolejna koszulka również jest z Terranowy i jest taka trochę wycięta z bok, po bokach i napis, z napisem Forever Young i z takim samym napisem i również ta, o takim samym kroju jest taka koszulka pomarańczowa, taka, no taki pomarańcz. I to były takie koszulki bardziej na wieczór czy w ciągu dnia, a na rano mam taką na przykład. Ona jest z takim napisem, nie wiem dokładnie z jakiego jest sklepu. Następnie mamy taką koszulkę wyciętą troszeczkę. Jest taka zwykła granatowa, taka gładka i jest z H M u. Kolejna koszulka jest z Pumy. Z tyłu ma tylko takie wyszyte, a tutaj jest taki trochę brokatowy napis. I ostatnią już koszulką jest taki t-shirt niebieski, z tyłu gładki i jest on z takim trochę jakby spranym logo. I ona jest również z Gapa. Więc to już by było na tyle, jeśli chodzi o koszulki. I teraz zajmę się składaniem i wrócę do Was za chwilkę. Teraz przejdziemy do bluz oraz narzutki. Tu jest taka na strój kąpielowy, ona jest taka szeroka. Ma takie frędzelki i jest taka, tutaj mają taką wyższą koronkę. Jest ona z Calzedonii. A teraz dwie bluzy, które wzięłam. <laughs> Mam nadzieję, że mi się nie przydadzą, ale trzeba być, wiecie, ubezpieczonym, zabezpieczonym. I tak, tutaj jest taka krótsza troszeczkę i na rękawach ma logo. Jest ona z firmy Pink. I drugą bluzą, trochę cieplejszą, rozpinaną, jest taka bluza z Abercrombie. I tu ma po prostu takie logo. Teraz przejdziemy do jakichś spodni, spódniczek i tego typu rzeczy. Pierwsza, pierwszymi spodenkami są takie z Nike'a, tutaj mają wyszyte takie kolorowe logo. Następnie mamy takie spodenki biało-czarne z firmy Pink. Tutaj mamy z Hilfigera. Po dwóch stronach mają takie lampasy. Ok, następnie mamy takie spodenki z różową gumką. One są z Decathlonu i są takie trochę, one są krótkie, ale takie nie całkiem krótkie, więc bardzo fajnie się w nich ćwiczy, bo się w ogóle nie podwijają. Następnie mamy takie spodnie bardzo podziurawione.
Dlatego, że <laughs> jak moja mama w nich chodziła, to jej się po prostu tak coraz bardziej zrywały. Tak można zauważyć, że tutaj nie są takie idealne dziury jak tutaj. E, więc w sumie mi też jak się pod, powiecie tak, zejdę kolano czy coś, to też mi się tak trochę rozpruwa, ale to dobrze, bo ja bardzo lubię takie pozargane spodnie. E, teraz mamy takie klasyczne e, leginsy z Adidasa, z, tutaj mamy po bokach takie paseczki. E, dobra, tutaj mamy teraz spódniczkę i jest to taka biała o, mm, ze Stradivariusa. Następnie mamy takie spodnie. Zamówiłam dzisiaj na, przez internet i one mają tutaj pełno, <laughs> pełno z tyłu, z przodu różnych takich napisów. Bardzo je lubię, są takie trochę z niższym stanem, takie tutaj podziurawione. Dalej mamy takie spodenki z Hilfiger, one są z wysokim stanem i mają tutaj takie kieszonki z przytarciami i są takie postrzępione u dołu. Dalej mamy taką spódniczkę, taką trochę podar- podziurawioną, tutaj taką po, postrzępioną i ona jest z, już Wam mówię, z River Island. I ostatnią spódniczką jest taka biodrówka i ona jest z Guessa, taka klasyczna jeansowa spódniczka. Teraz przejdziemy do takich plażowych rzeczy i to są właśnie stroje kąpielowe i ręcznik. Także teraz najpierw mamy takie dwa stroje z Calvina Kleina, taki żółty i czarny. I taki zwykły czarny, mm, gładki strój. Nie wiem, skąd on jest dokładnie. O, i on jest taki tylko po prostu taka opaska jakby na takie zapięcie. Więc, y, reszty strojów nie pokazuję na razie, bo sama nie wiem jeszcze jakie wezmę. Y, Ale przejdziemy do ręcznika. I jest on taki duży, y, taki błękitny i jest on z y, Benettona. <laughs> Ostatnią rzeczą, którą włożę do walizki, są piżamki i to mam taką z H M u. O, ma takie napisy. I góra jest taka szara, a spodenki są takie różowe. <laughs> Teraz przejdziemy do tego, co mam w kosmetyczce. Ale jeszcze bym zapomniała o masce takiej do nurkowania. Jest ona z Decathlonu. I zaraz już wam wyjmuję. To jest taka na, na twarz. O, coś takiego. <laughs> I ma tutaj rurkę taką do przyczepienia. I można pływać. <laughs> Dobra, ale teraz tak przechodząc do kosmetyków.
Pielęgnacyjnych, bo nie maluję się, <laughs> także będą same pielęgnacyjne. To tak, pierwszą rzeczą może, to nie jest kosmetyk, ale to jest super szczotka do mm, suchego szczotkowania, e, taka do masażu. Jest bardzo fajna, codziennie przed kąpaniem się nią szczotkuję, ale nagram może Wam wieczorną rutynę, to Wam wszystko pokażę i uwzględnię w tym właśnie szczotkowanie. Także tak, to jest pierwsza rzecz. Jak już jesteśmy przy masażach, to pokażę Wam takie dwa masażery do twarzy. Pierwszym z nich jest taki roller trzy D, tu ma takie obracające się o trzysta sześćdziesiąt kulki. I to są takie do masażu tutaj żuchwy, kości policzkowych, można na, na tutaj drugi podbródek, a także nawet całe ciało możecie, nogi, wiecie, to też fajnie tak rozciąga mięśnie. A drugim rollerem jest taki jadeitowy, jest tutaj o, taki, jak nakładam krem na dzień i na noc, to po prostu smaruję się, znaczy <laughs> masuję się tutaj nim i tak pod oczami również ta mniejsza końcówka i tu jest ta duża. E, Aha, i właśnie oba te rollery są z mm, Allegro. Ta, a ta szczotka jest z firmy Arosha. Teraz przejdziemy do e, kosmetyków e, na włosy i ogólnie takich rzeczy wszystkich. E, po, nie wzięłam <laughs> wszystkich, tylko wzięłam takie, wiecie, najbardziej potrzebne, ponieważ nie zmieściłyby się do kosmetyczki tutaj wszystkiej, więc musiałam z części zrezygnować. Ale tak, szampon i odżywka to podstawa. <laughs> I tak, one są oba z firmy Yope i po prostu kocham zapach tej, tych dwóch produktów. To jest Orientalny Ogród, jest do, do włosów suchych i zniszczonych, więc akurat fajnie, bo mam takie właśnie suche i dzięki tej odżywce się lepiej kręcą. I teraz stylizatory, które są równie ważne przy <laughs> kręconych włosach. Więc tak, pierwszym z nich, który nakładam od razu jeszcze jak mam mokre włosy, to jest z Nivea taki krem do loków i on jest naprawdę bardzo fajny, tak fajnie podbija i nawilża. A ten jest z firmy Toni and Guy, używałam go długo, ale dowiedziałam się, że ma strasznie mocny skład i e, używam go tak naprawdę bardzo rzadko teraz, ale po prostu na wakacjach, tak wiecie, mogę raz na czas jakiś e, spsikać sobie tym. I e, biorę szczotkę Tangle Teezer, jakoś tak nie czeszę ją w ogóle, e, ale stwierdziłam, że może trochę poczeszę grzywkę, jak będzie jeszcze mokra, albo trochę rozczeszę włosy. E, no i grzebień, on jest e, fajny, bo on ma takie dosyć szeroko rozstawione ząbki i e, go używam jeszcze w trakcie, jak mam jeszcze mokre włosy i jak nałożę odżywkę. Teraz przejdziemy do produktów do całego ciała. Tu jest taki żel łagodzący po opalaniu, Jest taki bezbarwny, fajnie pachnie, taki, taki wiecie, wakacyjnie. Uwielbiam takie mm, klimaty, takie <laughs> ładne zapaszki. I tak, to jest właśnie mm, taki z Ziai. Mamy taki olejek bardziej do mycia ciała. Jest on z firmy Nuxe, przepięknie pachnie. Mm, uwielbiam ten zapach. <laughs> I e, tak, mm, to jest taki fajny, nawilżający, e, taki on trochę się błyszczy, no taki trochę błyszczący, więc jest bardzo e, fajny. E, olejek e, i on może być stosowany jako mm, do włosów, e, do ciała również, tak wiecie, spryskujecie się nim on, i on również pięknie pachnie, więc możecie używać go jako e, perfum. Teraz przejdziemy do e, pielęgnacji twarzy. I tak, najpierw mamy pęsetę do, <laughs> tutaj do brwi. E, mamy również taki, e, taki wiecie, grzebień do rzęs i podnoszę też brwi e, oraz zalotka, no to wiadomo, do czego służy. Jeśli chodzi o produkty do e, twarzy, to tak, tutaj mamy e, peeling do twarzy. Jest to Fresh Juice peeling cukrowy do twarzy z bioaktywną wodą cytrusową, e, więc e, ma taki bardzo intensywny zapach, taki bardzo, bardzo intensywny, ale jest taki fajny, fajnie nawilża, fajnie oczyszcza, więc mogę Wam go y, polecić. Ok, dalej mamy taki krem z firmy Mia. Jest on y, o zapachu kokosowym. On jest naprawdę świetny, bardzo go lubię, super nawilża. Następnie mamy taką wodę źródlaną Evian. I to jest nawilżająca, taka tonizująca. Ona jest bardzo fajna, ma dużo fajnych takich właściwości, takich zalet. Ma taki fajny psikacz. I ja ją kupiłam w Korei, ale widziałam ją ostatnio chyba w Superfarmie albo w Rossmannie, coś, coś w którymś z tych sklepów, także możecie tam zajrzeć, bardzo, bardzo serdecznie ją polecam. Następnie jest taki krem oliwkowy pod oczy z Ziai, w sensie pod oczy i na powieki. Tak normalnie go stawię tak wokół oka. Jest naprawdę bardzo fajny, bo fajnie nawilża, jest taki tłusty troszeczkę, więc fajny pod oczy. Kolejną rzeczą, już ostatnią chyba z kremu, tak mi się wydaje, jest filtr pięćdziesiąt, wysoko wodoodporny i nie ma co więcej mówić, po prostu filtr jak filtr. Dalej mamy wazelinę, jest ona dostępna w wielu, wielu sklepach, także na pewno ją znajdziecie. I to jest o pojemności pięćdziesiąt mililitrów, dosyć spora, bardzo, bardzo wydajna. Świetnie nawilża usta, można ją stosować dosłownie na wszystko, na jakieś paznokcie, trochę pod oczy, ale też nie przesadzałabym, bo ona, żeby nie zapchać sobie, nie? Bo ona jest taka bardzo, bardzo tłusta, więc raz na przykład w tygodniu sobie ją daję. Czasami na rzęsy albo na brwi. Ja wolę olejek rycynowy. O właśnie, zapomniałam tutaj, <laughs> ale również będę brała olejek rycynowy, ponieważ używam go najczęściej na rzęsy czy na brwi. Na, jeśli chodzi o twarz, to, to by było na tyle. Dalej pokażę Wam na dłonie. To mam krem do rąk, również z Nuxa. To jest taki malutki, ale również pięknie pachnie i fajnie nawilża.
I mam taką, y, i takie jajeczko do, to jest do paznokci krem y, z Tisane i on jest dostępny w naturze na pewno i jest bardzo, bardzo fajny. Do ust również jest świetna pomadka i w ogóle to jest super firma, jeśli chodzi o takie nawilżające rzeczy, y, także <laughs> polecam bardzo serdecznie. Y, dalej mamy o, lakiery do paznokci. Nie, nie malowałam jeszcze, będę malować jakoś jutro. To są takie neonowy, to jest taki neonowy żółty i mm, taki błękitny. To jest o numerze sto czterdzieści dziewięć, a ten dwieście trzy. I one są oba z Golden Rose. I następną rzeczą jest woda utleniona. Ona jest super, bo ona jest w żelu i jak mam jakąś rankę, to ona fajnie zasypia jak taki plasterek. I teraz moje ulubione, czyli perfumy. Najpierw zacznijmy od takiej mgiełki zapachowej. Jest ona z Victoria's Secret Pink. Pachnie cudownie. Uwielbiam ten zapach, naprawdę. <laughs> Jest taki bardzo letni, taki lekki. A tutaj jest um, takie jajeczko z firmy D K N Y. Um, a, również bardzo lubię ten zapach. I jest taki fajny, taki wiecie, podróżny. Ostatnimi rzeczami do y, kosmetyczki są, jest biżuteria. Tutaj mam takie bransoletki, y, o, taka y, błękitna jakby i y, różowa. To tutaj je zapakuję i y, schowam <laughs> zaraz. Dalej mamy muszelki. Tutaj są na szyję i y, na nogę. Kupiłam je na Cyprze, zresztą możecie to zobaczyć właśnie na vlogu z tego miejsca. Jeszcze zapomniałam o czymś ważnym, a mianowicie o książkach. Biorę o, te trzy. One są trochę grube, bo ta jedna ma około osiemset stron chyba. I to jest ostatnia część Zmierzchu, czyli Przed świtem. Tutaj mamy Zaćmienie, czyli trzecia część Zmierzchu. I oraz Kroniki Podziemia, tak mi się wydaje. Tak, Kroniki Podziemia to jest pierwsza część. Mój brat to czytał i mu się spodobało. Także spróbuję i ja. No, wydaje się <laughs> bardzo fajna. Także będziemy czytać.
Love you anymore. Just walk your fine ass out the door. I do my hair toss, check my nails. Baby, how you feeling? Hair toss, check my nails.